Tak, dziś tutaj jesteśmy razem, wszyscy, niezależnie od tego, czy jesteśmy z PiS-u, Solidarnej Polski, czy jesteśmy z wielu różnych stowarzyszeń, które walczą o polskość, walczą o patriotyzm, walczą o szacunek dla religii, walczą o szacunek dla Kościoła. Szanowni Państwo, otóż dziś jesteśmy w szczególnej sytuacji. Tutaj, w tym miejscu, w Warszawie, połączyła nas wspólna sprawa. Jesteśmy wspólnotą, jesteśmy jednością wokół wartości, takich jak prawda, takich jak wolność, takich jak nasze wspólne polskie dziedzictwo i takich jak nasza zagrożona demokracja. Jesteśmy tu razem, by tych wartości bronić. I kto by pomyślał, że po upływie ponad 20 lat od czasu, kiedy Polska odzyskała wolność, po tych 20 latach będziemy musieli, my Polacy, w różnych miastach Polski wychodzić i wołać o wolność, wołać o prawdę, domagać się przestrzegania podstawowych praw. Kto by pomyślał również, że tu w Warszawie będziemy musieli się spotykać, czy to pod kancelarią premiera, czy pod Belwederem i bronić prawdy, bronić wolności, bronić telewizji Trwam, bo tu po to przyszliśmy. <clears throat>
Bez wolności słowa nie ma demokracji. Bez uczciwej władzy można też bardzo łatwo stracić suwerenność. Panie premierze, zwracam się do Donalda Tuska. Proszę tchórzliwie nie grozić politykom. To społeczeństwo, a przynajmniej wielka jego część, nazywa pana zdrajcą stanu. Solidarni 2010 już kilka dni po katastrofie smoleńskiej pytali, czy to, co pan robi, to amatorszczyzna, czy zdrada stanu. Stopniowo dowiadywaliśmy się o pana roli w rozbiciu wizyty smoleńskiej, o dogadywaniu się z premierem Rosji ponad głową prezydenta polskiego państwa, później o oddaniu śledztwa w ręce Rosjan. Złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez pana, przestępstwa wobec polskiego społeczeństwa. Demonstruje pan siłę wobec słabszych, wobec silniejszych, przed którymi ma pan bronić interesów polskich obywateli, jest pan wyjątkowo uległy. To postawa niegodna przywódcy, ale i po prostu mężczyzny.
W tych dniach widziałam na jednym z polskich wiaduktów gigantyczny napis „Tusk to zdrajca”. I nawet jeśli pana służby zamalują ten napis, to powstanie 10 nowych. Jestem przekonana, że przechodzi pan do historii w czołówce polskich zdrajców narodowych. Branicki, Rzewuski, Potocki. Branicki, Rzewuski, Potocki mogliby się uczyć od pana technik zdrady własnego narodu. Panie prezydencie, zwracam się do Bronisława Komorowskiego. Wstydzę się za pana, ale nie dlatego, że w moich oczach jest pan półanalfabetą, mającym problemy z polską ortografią na poziomie klasy czwartej szkoły podstawowej, ale za kompromitującą pana złotą myśl, że przyczyny katastrofy są arcyboleśnie proste. Jeszcze przed wynikiem śledztwa z góry żyrował pan rosyjską wersję wydarzeń w ślad za kagiebowcem Putinem, który morduje niezależnych dziennikarzy i wysadza budynki z własnymi obywatelami. Ani pan, ani ja nie mamy dowodów. Wszystkie dowody polskie władze oddały Rosji. Pozostaje opierać się na przesłankach, a one każą poważnie brać pod uwagę, że to był zamach. Rosja zaciera ślady na pana oczach. Panie prezydencie, Rosja zaciera ślady na pana oczach. Niszczy i myje wrak samolotu, nasz najcenniejszy dowód, mający kluczowe znaczenie w dochodzeniu do prawdy. Pana obowiązkiem jest zadbać o bezpieczeństwo Polaków, o rzetelne śledztwo na podstawie dowodów, a nie dywagować bez pokrycia w faktach. Zastanawiam się, czy słowa pana i pana doradców to tylko miałkość intelektualna, czy reprezentowanie obcych interesów w Polsce na najwyższym szczeblu władzy. W historii Polski niestety już to się zdarzało.
Nawet jeśli to jest miałkość intelektualna, w co osobiście wątpię, ale nawet jeśli, to tą miałkością zagraża pan suwerenności Polski. Ci, co zacierają ślady, stają po stronie oprawców. A przecież zginął prezydent Polski i rzecz, z którą najtrudniej się zmierzyć, ale niestety trzeba, Rosjanie mogli dobijać rannych. Nie możemy tego wykluczyć. Nikt nie może tego wykluczyć. Na was, panie prezydencie i panie premierze, na was spoczywał obowiązek troski o bezpieczeństwo polskich obywateli, o państwo. Odpowiecie przed narodem za działanie na szkodę jego podstawowych interesów. Boicie się wolnego słowa, zadawania pytań, bo jedyne pytania, które tolerujecie, to od usłużnych dziennikarzy, którzy potrafią prowadzić owocne śledztwo w sprawie koloru włosów ojca Madzi. Przepraszam za ten przykład, który także niewątpliwie wiąże się z ludzką tragedią. Łamiąc wszelkie zasady przejrzystych kryteriów konkursu, bez żadnych podstaw ekonomicznych, kierując się chorą ideologią i nieprzejrzystymi interesami, władza dyskryminuje 2 miliony osób w Polsce. Nie pozwolimy na to, bo to nawet nie jest sprawa 2 milionów obywateli, ale wszystkich Polaków. Wolność słowa to gwarant demokracji i my nie mamy wyjścia. Nie będziemy was pytać, czy możemy mieć wolność słowa, tak jak nikogo człowiek nie pyta o to, czy może oddychać.
Jesteście zaprzeczeniem tych wartości. Kłamstwo i pogarda dla Polski i Polaków to są wasze wartości. Kluby Gazety Polskiej stanowczo protestują przeciw tej dyskryminacji. Nie zgodzimy się nigdy na łamanie praw obywatelskich, na spychanie nas do roli obywateli drugiej kategorii. Panie Tusk, tu jest Polska. Polskość to nie jest nienormalność. Polskość to jest świętość, panie Tusk. Niech pan więcej Polsce nie szkodzi. Niech pan odejdzie i zostawi Polskę tym, którzy ją kochają.
To jedyne, co może pan dobrego zrobić. Hańbą dla naszego narodu jest to, że człowiek, który nienawidzi polskości, a tym samym Polski i Polaków, stoi na czele rządu, a konkretnie parodii rządu. Bóg, honor i ojczyzna to dla was są puste słowa. Wasze usta są pełne jadu i nienawiści do sztucznie wykreowanego wroga. Tym wrogiem jesteśmy my. Za to, że domagamy się suwerennego państwa, bo domagamy się szacunku dla krzyża Chrystusowego i dla Polski, która musi być budowana na prawdzie, a wy boicie się prawdy. Jeżeli ujawnimy prawdę, to będzie wasz koniec. Dlatego tak panicznie boicie się niezależnych mediów. Mówimy mocno, ale oddajemy wam to, na co zasługujecie. Święty Augustyn powiedział, że państwo wyzute ze sprawiedliwości jest bandą rozbójników. Właśnie mamy do czynienia z taką bandą, która nie tylko kradnie i pozwala kraść, ale prowadzi nas do upadku gospodarczego. Nie jest to zwykłe złodziejstwo czy nieudacznictwo. Mamy do czynienia z zaplanowanym i celowym zniszczeniem państwa polskiego. Ale się przeliczyliście, panie Tusk. Nie doceniliście siły polskiego narodu, naszej siły. Z momentem zamordowania prezydenta Kaczyńskiego i elity narodu mamy do czynienia z niespotykaną zdradą. Już nawet nie zachowujecie pozorów. Nie kryjecie się z tym, że służycie obcym, wrogom Polski interesom. Prowadzicie działania nie tylko sprzeczne z polską racją stanu, a wręcz przeciwko Polsce i narodowi. Zdradzacie Polskę.
Oddaliście naszą suwerenność w ręce byłych najeźdźców i zaborców, a działania wewnętrzne kierujecie na zniszczenie tego, co jeszcze zostało. Chcecie zrobić Polski kolonię tanich niewolników. Działania mające znamiona zdrady nazywacie reformami. Prowadzicie do upadku intelektualnego narodu, do upadku polskiego szkolnictwa, aby Polacy umieli tylko czytać i pisać, by nadawali się wyłącznie na przysłowiowych sprzedawców w markecie. Chcecie zniszczyć naród, między innymi ustawą emerytalną, przez legalną eksterminację, a jednocześnie dajecie młodym ludziom sygnał, że nie mają czego szukać w swojej ojczyźnie. Wasze niedoczekanie, panowie Tusk, Sikorski i Komorowski, którzy dopełniliście zdrady w Berlinie. Polacy nie będą niewolnikami, a Polska nigdy nie będzie niczyją kolonią. Niszczycie naszą historię i tożsamość narodu. Walczycie z krzyżem, który dla Polaków jest największą świętością. Nasz papież błogosławiony Jan Paweł II wołał: brońcie krzyża, brońcie wolności. To jest nasza ojczyzna.
Tu pod Belwederem zwracamy się jeszcze raz do pana prezydenta Bronisława Komorowskiego, który oddelegował do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji panów Jana Dworaka, przewodniczącego, i Krzysztofa Lufta. Panie prezydencie, to są pańscy urzędnicy. Zobowiązani są liczyć się z opinią i decyzją pańską. Jeżeli ci urzędnicy nie zmienią swojej decyzji w sprawie telewizji Trwam, to będzie znaczyło, że pan prezydent jest także przeciwny tej telewizji. A przecież przysięgał, że dobro Polaków jest dla niego najważniejsze. Panie prezydencie, jeden pański telefon do pana Dworaka, jeden jego podpis i konflikt społeczny przestaje istnieć. Konflikt wzniecony nie przez widzów telewizji Trwam. Proszę państwa, w żadnym wypadku nie wolno nam, tak licznie tu zgromadzonym, pogodzić się z myślą, że telewizja Trwam nie znajdzie się na pierwszej platformie cyfrowej. Ta opcja nie wchodzi w grę.
Tylko katolicka telewizja Trwam ma program, w którym nie ma przemocy, satanizmu, wulgaryzmów, pogardy, pornografii, kłamstwa, przewrotności, cenzury, propagandy i komercji. Dziś tylko ta telewizja pokazuje prawdziwy obraz Polski. Czy chcecie Państwo, aby pierwszy multiplex składał się z programów będących jednym wielkim TVN-em? Dlatego najwyższy czas, aby główne polskie media wyzwoliły się z oparów komuny i pogardy dla zwykłego człowieka. Chcemy telewizji prawdziwie polskiej, patriotycznej, oddanej Bogu i ojczyźnie oraz nam milionom widzów. Dlatego liczymy na pana prezydenta. Cierpliwie czekamy. Jesteśmy jednak gotowi stawić się tu jeszcze raz, w jeszcze większym gronie. Przyjadą wtedy wszyscy ci, którzy podpisali się pod protestem do Krajowej Rady. Będą nas miliony. Gdyż oburzonych jawnie dyskryminacyjną, wręcz prowokacyjną decyzją Krajowej Rady stale przybywa milion, 2 200 000. Jeżeli to nie odniesie skutku, pojedziemy do Brukseli, do Strasburga, tam będziemy organizować demonstracje. Niech Europejczycy dowiedzą się, jak obecne polskie władze traktują katolików, swoich własnych obywateli, tak dumnych z Jana Pawła II, jak władze powiązane z zaprzyjaźnionym biznesem medialnym zawłaszczają dla siebie i dla nich przestrzeń cyfrową. Niech zobaczą, co stało się w Polsce, co stało się z Polską, ojczyzną błogosławionego Karola Wojtyły. Jeżeli nie doczekamy się zmiany decyzji Krajowej Rady w sprawie telewizji Trwam, już wkrótce w czasie Mistrzostw Świata w piłce nożnej zawisną we wszystkich miastach rozgrywek plakaty i banery z informacją o jawnej dyskryminacji polskich katolików o rażącym deficycie demokracji w Polsce. Przedtem jednak już niedługo, 3 maja, w 50. rocznicę ogłoszenia przez papieża Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski główną patronką Polski, ruszy przez Warszawę Marsz Patriotów 3 maja, pielgrzymka organizowana przez Krucjatę Różańcową za Ojczyznę. Ewa Stankiewicz przypomniała wszystkich organizatorów, wszystkie stowarzyszenia, wszystkie instytucje, które pomagały, dzięki którym mogło dojść do tak wielkiej, wspaniałej, patriotycznej manifestacji. Pozwolę sobie już ich nie wymieniać, ale w ich imieniu mogę powiedzieć tylko jedno. To był nasz obowiązek. Boże, błogosław Polsce.
Boże, miej w swojej opiece polski Kościół, Radio Maryja i Telewizję Trwam.